Witam kochani, dzisiaj będą skrzydełka, ale z indyka, na ryżu. Mamy tutaj trzy skrzydełka przekrojone, czyli sześć kawałeczków, a tutaj mam niecałą szklankę ryżu, troszkę więcej jak trzy czwarte, a nie cała szklanka. Umyłam i za chwilkę zabiorę się za ryż, ale teraz muszę przygotować mięsko, przyprawić, czyli zaczynamy od soli. Posypujemy z jednej strony solą, pieprzem białym. Nie za dużo, bo chcemy dać ostrą paprykę, to tak pieprzu delikatnie. Tak, ostra papryka, czerwona. I damy też wędzoną słodką. Troszkę wszystkiego, tak? Po troszeczkę wszystkiego. I troszeczkę czosnku granulowanego też potrzeba. Lecisz? O, leci. Przekręcam mięsko na drugą stronę, czyli te skrzydełka i to samo, te same przyprawy. Gdzie ta sól moja? Tu jest. To samo sypię, tak jak z tamtej strony. Tak. Delikatnie, nie za dużo. Teraz delikatnie poleję tylko olejem, nie za dużo, delikatnie, żeby to wszystko tak masować. I zostawiamy na jakieś piętnaście dwadzieścia minut, a w tym czasie przygotuję sobie ryż. Tak, na tej desce tak zostawiam. Kochani, a tutaj mam pół litra gorącej wody, do której daję łyżkę masła. Ono mi się akurat tu rozpuści w gorącej wodzie. No i musimy ją przyprawić, bo to będzie zalewa do ryżu i do reszty. O, takie pół łyżeczki pełne soli. Pieprz tym razem dam czarny. Zawsze później można jeszcze dosolić, dopieprzyć. Mieszamy sobie. Dodamy troszeczkę kurkumy. O, tak troszeczkę. Niecałe pół łyżeczki może. Tak, wszystko jeszcze masełko się roztopi, a tutaj wsypujemy ryż. Ja zawsze płukam ryż. I to wszystko daję do ryżu. Taką średnią cebulkę, troszkę papryki, takie sprzątanie lodówki miałam. To, co znalazłam, to daję. I pieczarki. Cztery takie półplasterki pokrojone pieczarki.
Ja to wszystko zaleję tą, tym płynem i wszystko wymieszam i na to położymy zaraz mięsko. Akurat mi się nagrzał piekarnik na sto dziewięćdziesiąt stopni. Będziemy piekli pierwsze czterdzieści pięć minut pod przykryciem. Wymieszamy to wszystko tak, żeby to się połączyło. I na górę kładziemy skrzydełka. Hmm. Trzy takie końce, a trzy takie. Obojętnie, tak, żeby zmieściły się nam. A akurat pięknie. I tak jak powiedziałam, przykrywam i na sto dziewięćdziesiąt stopni na czterdzieści pięć minut. Kochani, minęło czterdzieści pięć minut. Tak to wygląda. Jest dużo płynu, dlatego będziemy teraz piekli bez przykrycia. Sprawdzam, jak to mięsko wygląda. Ja je przekręcę, wiesz?
Kochanie, to tak pięknie pachnie,
Mm, ja wiem, ale teraz będzie piekło się już bez przykrycia. Na razie dajemy na jakieś dwadzieścia minut, do trzydziestu minut. Będziemy po prostu obserwować. Muszą wyparować płyny. Mięsko się upiec. Z powrotem do pieca, ale zmniejszam już na sto osiemdziesiąt. No i kochani, minęła godzina i może pięć minut. Ja teraz chcę to mięsko z powrotem przekręcić skórą do góry i podpiec z tej strony właśnie zapiec. Tylko na podgórną grzałkę damy na jakieś pięć minut. To zobaczymy, jak długo. Musimy ładnie podrumienić.
ale obłędnie pachnie.
Hmm, patrz, jak płyny ładnie odparowały, ale teraz musimy podpiec z tej strony.
Mm. Indyk na ryżu, kochani. Uwielbiam ryż i indyka.
Pod górną grzałkę na pięć minut. Kochani, oto nasz obiadek gotowy, ale teraz jeszcze póki gorące zetrzemy sobie twardego serka.
Kochani, pamiętacie, że u nas serek musi być.
Parmigiano Reggiano, tak?
Musi być.
Nie za dużo. Tak odrobinę się roztopi.
No, ja bym chciał całą kostkę, ale...
Nie, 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 nie za dużo.
O, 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 właśnie.
Tylko troszkę do smaczku.
Uwielbiam indyka, ryż, ser.
Mmm, jak to pachnie wszystko pięknie.
Przepiękny aromat.
I posypiemy sobie tym razem naszym szczypiorkiem z balkonu.
No, już rośnie pięknie.
Mamy taki świeżutki, pachnący szczypiorek.
Chwileczkę przestygnie.
I
Ja spróbuję ryż,
a ja mięsko.
a ty mięsko.
Za chwilę. No i kochani, próbujemy. Tak jak mówiliśmy, ja mięsko, a ty ryż, tak?
Tak, kochanie.
Ale ja chcę tą, tą, tą nóżkę spróbować. Ten, znaczy nóżkę, ten kawałeczek. Mmm, mięsko mięciutkie. Zobacz, jak ładnie, ładnie wszystko odchodzi.
Skrzydełka z indyka.
Ach, nie wzięłam sobie noża, to nic.
Nie szkodzi, próbuj tylko, czy dobre. Dla mnie najważniejszy ryż, bo ja uwielbiam ryż.
Mhm.
W sumie piekło się w godzinę dziesięć minut, mięciutkie.
No okej. A ja próbuję ryż.
A myślę, że, że ja ryżu nie spróbuję, też spróbuję. Z tą pieczarką jeszcze.
Uwielbiam ryż, kaszę, wszystko takie właśnie zdrowe.
Mmm. Mięsko pyszne.
Mm, dobry.
Mhm. Gorące, ale pyszne.
Udał się.
Mmm. Wszystko pyszne.
Można by było jeszcze troszkę więcej doprawić, ale bardzo dobry.
Teraz możemy sobie posypać pieprzem, solą, co kto lubi.
Bardzo dobry taki właśnie dla każdego.
Mmm. Mmm. Pycha. Smacznego, kochani. Pycha.
Jedzonko udane.
Ale pikantne.
Dziękujemy za oglądanie.
Czuję pikantność.
Dobrze doprawiłaś.
Mmm. Tylko mało soli.
Dla mnie jest perfekt.
No powiedziałeś, że mało doprawione.
Jak to lubi.
Mmm. Dla mnie jest tylko mało soli. Ale jest pycha.
Ale można sobie wziąć jakiegoś ostrego sosu, czegoś.
Pycha. Mmm.
A może wiesz co? Skuszę się i spróbuję kawałeczek tego mięska też.
Spróbuj to. Pycha.
Tego skrzydełka.
Potrzymam ci, bo nie mamy noża.
O.
To tak tylko dziubniemy sobie coś pysznego.
Skrzydełka z indyka. Wow.
Zobacz, piekło się tylko godzinę dziesięć minut i wszystko mięciutkie.
Mm. Pierwsza klasa.
Mhm, dlatego, że piekłam pod przykryciem pierwsze czterdzieści pięć minut.
Mm. Bardzo ważne.
Mmm, pycha. Smacznego, kochani.
Ok. Trzymajcie się, kochani.
Oj, musimy sobie pojeść. Pyszne.
We'll see you tomorrow.
Na razie.